Porozmawiajmy teraz na temat zabawy z niemowlęciem. Trzymiesięczne niemowlę doskonale rozpoznaje już swoją mamę. Mama właśnie tutaj bawi się z dzieckiem zabaweczkami. Zabaweczki są świetne, ponieważ są przystosowane i do wieku dziecka, łatwe w utrzymaniu higieny, czyli łatwe do umycia, żeby dziecko właśnie wkładając do buzi, jaki tu mamy przykład, na przykładzie malutkiej Ani, wkładając do buźki, nie miało rzeczy brudnej, brudnej z bakteriami jakiejś, gdzie mogłoby to przynieść skutek pod tytułem pleśniawki lub zapalenie jamy ustnej. Także są to zabaweczki super. I tak jak wcześniej wspomniałam, bardzo prosimy wszystkie mamy, żeby kupiły zabaweczki z atestami, żeby to były dostosowane do wieku dziecka. Bardzo ważne, jeżeli chodzi o zabawki, jest to, żeby była różna kolorystyka. Dziecko przez to przygląda się, o właśnie, interesuje się, yy, przez to poznaje kolory i ma kontakt z uśmiechniętą mamą. W czasie zabawy dziecka i w ogóle kiedy pielęgnujemy maluszka, yy, pamiętajmy cały czas o tym, że nie mówimy do dziecka, oczywiście zdrabniamy różne słowa, mówimy pieszczotliwie, tylko nie zmieniajmy tonu naszego głosu na ton piszczący, na ton zupełnie inny, tak ani mama, ani tata oczywiście, tylko mówmy normalnie, spokojnie i powoli. Wtedy dziecko będzie zadowolone, ponieważ przyzwyczajanie dziecka małego do podniesionego tonu, do tonu takiego wręcz dziecięcego, piskliwego, źle wpływa na rozwój dziecka. Ono jest wtedy rozkojarzone, jego głos jego mamy zmienia się. Czyli mówmy spokojnie, ale tak jak do dorosłego człowieka. I jeszcze bardzo ważna uwaga, serdeczna prośba od wszystkich lekarzy pediatrów, od psychologów głównie. Nie spędzajcie Państwo czasu wolnego z dzieckiem w hipermarketach.